Pochodnie zgasły i teraz musimy pójść do pomieszczenia Atlasa. Tylko jak się szło do tego Atlasa? Czekajcie. Aha, już wiem. Żeby dojść do Atlasa, musimy wrócić na samą górę. No Lara, nie możesz tam doskoczyć? Szkoda. Czy tutaj? Nie, tutaj na pewno się nie złapię. Myślałam, że tutaj doskoczę. Szkoda. O, tam też widzicie artefakt, ale weźmiemy go w drodze od Atlasa. Tak jest najbardziej ekonomicznie. Generalnie kolejność mniej więcej, którą teraz przechodzę ten poziom, to jest taka najbardziej e, właśnie najszybsza i jest najlepsza do time triala. Bo nie trzeba, no po prostu najwię-, naj, naj, najmniej, <laughs> nie, nie wiem jak to powiedzieć, naj, najmniej trzeba się nachodzić. Dobra, jeszcze kawałeczek. Gdzie teraz? Nie doskoczysz tam przecież. Czekajcie, zgubiłam się. Okej. Jesteśmy na górze. W razie czego, gdyby nie udało mi się tam doskoczyć, warto sobie tutaj y, stanąć, żeby zrobić checkpoint na górze, żeby nie trzeba było znowu wdrapywać się na samą górę od y, Posejdona. Tak, i teraz, teraz na tą platformę. I tutaj będziemy sobie troszeczkę schodzić. E, mamy pochylnię właśnie, z której trzeba się dosyć szybko odbić, żeby nie spaść tam niżej, tylko właśnie dostać się do Atlasa. Okej. Atlas, jak mówiłam, już jest mój ulubiony. A najbardziej spodobało mi się to pomieszczenie. Jest dosyć rozbudowane w stosunku do tego, co było w jedynce. W jedynce było takie bardzo, bardzo, bardzo okrojone. Uproszczone i tak dalej. Okej, tutaj był drążek, na który warto było doskoczyć, ale mi nie wyszło. Dobra, nie chcę słyszeć tego bicia serca. On mnie za bardzo irytuje. Mamy jakieś pokrętełko, e, dzięki któremu mamy, tworzy się jakby taki most, czy coś, e, dzięki któremu można przejść na drugą stronę, ale trzeba się spieszyć, bo on się chowa. Tak. I najpierw trzeba wejść tutaj.
I użyć tej dźwigni. O, naboje. Miło. Ponieważ tutaj pojawi się taki drążek, który umożliwi nam przeżycie w tym miejscu. Dobra, schodzimy. No jak widzicie, mamy Atlasa podtrzymującego kulę ziemską. E, I tutaj jest klucz. Ale jak widzicie, on jest ukryty za jakimiś kolcami, także na razie tam się nie zbliżam. Najlepiej stanąć e, najdalej jak się da i wycelować właśnie w te, w te dwa punkty. E, każdy z nich chowa jeden rząd kolców, ale skutkiem ubocznym jest to, e, że przestaje podtrzymywa- podtrzymywać tą wielką kulę, e, więc ona po prostu na nas spadnie. Ta ucieczka jest zrobiona bardzo fajnie, ponieważ kamera się tak nie zmienia, że jest za Larą, tylko widzimy jakby wszystko od przodu. Wow, wow, wow! I moim zdaniem to jest bardzo fajnie zrobione. Dobra, pozbyliśmy się kuli. Musimy wrócić po klucz i po naboje do shotguna, które tam były, chociaż nie wiem, czy uda mi się je ze sobą zabrać. Dobra, wystarczy. Tak, to się może wydawać dziwne, co teraz powiem, ale warto pamiętać, żeby zabrać te klucze ze sobą. Yy, nie mogę wziąć naboi. Znaleziono klucz Atlasa z zielonym diamencikiem. Yy, ponieważ, no może w normalnej grze to nie jest taki problem. Tak przy okazji tutaj jeszcze yy, kula zdewastowała nam trochę teren i teraz możemy się tutaj dostać z drugiej strony. Ale powiem wam, że w time trialu raz zdarzyło mi się zapomnieć wziąć klucza z pomieszczenia. Tutaj mamy kolejny artefakt, chyba czwarty. Zdarzyło mi się właśnie zapomnieć klucza z pomieszczenia. Po prostu zrobiłam to wszystko, co trzeba było w tym pomieszczeniu, żeby się dostać do klucza. Ale już mi się tak spieszyło, że klucza nie wzięłam ze sobą i zauważyłam to dopiero na samym dole, kiedy chciałam użyć wszystkich trzech kluczy i po prostu jednego mi brakowało. Także wtedy byłam dosyć wkurzona z tego powodu, jak mogłam w ogóle o tym zapomnieć. A, no ale teraz można się z tego pośmiać. Dobra, ta bramka też nie działa tak, jak powinna. E, zamiast tutaj czekać, trzeba się odbić do tyłu na ten drążek i z niego dopiero się stąd wydostaniemy. Kolejna zepsuta starożytna bramka. Tam, tam, tam. Atlas z głowy. Został nam jeszcze Damokles, którego lubię najmniej. Ale najpierw pójdziemy po tamten artefakt.
Dobra, teraz na ten drążek. I z drążka tam. No i musimy tu doskoczyć. Tak, to już jest przedostatni artefakt. Czekajcie, jak stąd zejść bezpiecznie? Na drążek na pewno. O kurczę. Uff, nic się nie stało. I w ogóle jak to możliwe? A trzeba mieć już naprawdę szczęście. Tylko teraz, teraz będzie mi niewygodnie wró- wrócić tam. No ale to już trudno. Musimy się dostać do... Nie, no przecież ja tak zginę. Muszę tutaj zejść. I musimy wrócić trochę na górę niestety, przez to, że nie udało mi się wskoczyć tak jak powinnam. I teraz właśnie pójdziemy do, do Damoklesa, którego lubię najmniej. Tak. Moja kolejność właśnie tych, tych sali, jak mi się najbardziej podobają, to najbardziej mi się właśnie podoba Atlas, potem Posejdon, potem Hefajstos i właśnie <laughs> najmniej Damokles. A właśnie jestem ciekawa, bo na pewno każdy ma jakąś swoją ulubioną, bo każdy lubi co innego, także możecie mi napisać, jak wam się te sale podobają. Jestem ciekawa, jak to jest u innych osób. Także moje top, top cztery <laughs> już znacie. Top cztery z czterech. Dobra, tutaj mamy klatki jakieś, którymi trzeba się trochę pobawić. E, żeby można było się dostać dalej, trzeba je poprzesuwać. Tą przesuniemy tak, ale pójdziemy jeszcze tutaj po apteczkę, jakże mogłabym ją przegapić. Zabieramy. I teraz, wow, klatka numer dwa, którą trzeba przesunąć tam, żeby Lara miała się od czego odbić. A tą trzeba przesunąć tak, żeby było jak wskoczyć na tą krawędź. Dobra, i tutaj żebym się nie pomyliła, bo czasami tutaj zdarza mi się źle skoczyć, niestety. Okej. Tu już powinno być bezproblemowo i z górki. Bierzemy apteczkę i teraz... Teraz, czekajcie, gdzie teraz? Tutaj. Tutaj. No i już jesteśmy praktycznie u Damoklesa. A tutaj będzie ostro <laughs> i to dosłownie.
Nie pytajcie, czemu strzeliłam, nie wiem. Tak, jak widzicie, kolejna zepsuta bramka. Najpierw trzeba wyciągnąć ten wielki klocek stamtąd. Jakieś betonowe bloczki, nie wiem w ogóle skąd one się tutaj wszystkie biorą, ale są bardzo przydatne. Wow, wow. Tak, i dopiero teraz, ponieważ właśnie Lara jest jakoś za ciężka dla tej bramki. Yy, I musimy go tutaj wsadzić między te kraty, żeby móc się właśnie dostać wyżej. O, teraz powinno być ok. No, jakieś iskry aż poleciały. No i wskakujemy. Mamy jakiś znowu przycisk, wielką bramę. No i mamy Damoklesa. Te miecze u góry wydają się podejrzane, ale przynajmniej nie wiszą kompletnie w powietrzu, tak jak w jedynce. Tak, jeśli ktoś nie popatrzy w górę, to ta sala po prostu wydaje się salą marzenie. Nic nie ma niebezpiecznego, wystarczy przejść po prostu prostą drogą. Klucz leży... O, coś się zatrzęsło. Klucz leży na wierzchu, można go sobie wziąć. Klucz Damoklesa z czerwonym diamencikiem. Nic złego się nie dzieje, tylko nie zdążyłam uciec przed wielkim mieczem. Nie pytajcie, jak to zrobiłam. Pierwszy raz w życiu mi się tak zdarzyło, to pewnie dlatego, że się zagadałam. Bo zwykle nie gadam do siebie, kiedy gram w gry. <laughs> To pewnie dlatego. Yy, tak, to więc ta sala wydaje się pozornie salą marzenie, bo tutaj nie jest problemem... Uciekaj, Lara. Nie jest problemem zebranie klucza, natomiast jest problemem wyjście stąd. No tu się aktywują po prostu rzędy ostrzy, rzędy mieczy na suficie, po prostu wow. Damokles zna po prostu rozmach. Żeby stąd wyjść, trzeba uważać. No, są naboje, ale nie mogę ich wziąć. Czekajcie, czy ja wzięłam ten klucz? Mam takie dziwne wrażenie, że nie, ale są wszystkie cztery. Dobra, naboi nie weźmiemy. A jeszcze to, jest, to są naboje do broni, które jeszcze w ogóle... Co się stało? A tylko już myślałam, że utknęłam w ścianie. Mnie takie rzeczy naprawdę czasami się zdarzają, niestety. Dobra, następnym razem rozbujam się bardziej. Będzie wolniej, ale w rezultacie szybciej. Czyli spiesz się powoli. Okej. Tutaj widzicie jest ostatni z artefaktów, ale na razie jest między jakimiś ostrzami, także nie radzę tam próbować skakać. Ojej, tam jest mała apteczka. Wezmę ją później, bo jeszcze będę musiała tu wracać. Natomiast tutaj jest przydatna dźwignia.
A za kratą widzimy dużą apteczkę, która usuwa nam kolce stąd. Nie jestem pewna, czy to jest konieczne, żeby jej używać, bo wydaje mi się, że można przejść bez niej, ale nawet jeśli to i tak się przydaje. Dobra, weźmiemy apteczkę. Jak mogłam jej nie zauważyć? Nie wiem, po prostu nie wiem. Tak, i teraz przydaje się umiejętność skradania. Wydaje mi się, że jeśli się skradamy, to um, skutecznie omijamy wszystkie miecze. Tutaj już się nie trzeba skradać. A tutaj jest e, właśnie taka zagadka niemiła. Ja pierdzielę, co ja zrobiłam? <laughs> Sorry. Sorry, znowu po prostu się zamyśliłam. Tak, to było piękne. <laughs> Przepraszam. Tutaj po prostu trzeba stawać na jasnych polach. <laughs> Ja nie wiem, to była totalna panika. Dobra. Na te czerwone z powrotem zawsze wyskakują ostrza, a na te jasne dopiero później. Także tak tutaj sobie można przejść. Na tym ostatnim jasnym nie radzę stawać, bo ono nie jest fajne. Wow. Dobra. I właśnie wydaje mi się, że skradanie skutecznie sprawia, że miecze spadają wcześniej trochę przed nami, a nie w nas. Chociaż nie jestem pewna. Na padzie skradanie się jest trochę trudniejsze niż na klawiaturze, ponieważ cały czas nie ma przycisku do skradania, tylko po prostu to jest odpowiedni nacisk na tą gałkę. Także łatwo zacząć chodzić, a potem biegać, bo chodzenie jest takie, a bieganie takie. Zależy, jak bardzo się wychyla do przodu. Dobra, i teraz skaczemy sobie tutaj w górę. I mamy dźwignię, która usunęła nam ostrza sprzed naszego artefaktu, także oczywiście. Teraz zajmiemy się tym, żeby sobie go wziąć. Czekajcie, wracamy po artefakt. Wracamy po artefakt i będziemy się skradać. Bo nie chcę dostać którymś z tych wielkich mieczy, które tam wiszą. Tu jeszcze zostały dwa. Dobra. A tam jest jeden, widzę. Na pewno zaraz mi spadnie przed nosem. Nie spadł. Dziwne. Idziemy po artefakt. Mm. Apteczka tutaj znowu jest. A wiem dlaczego. Dlatego, że tutaj zdarzyła mi się bardzo niefajna śmierć. Okej, udało się. I teraz tutaj.
I możemy wziąć nasz artefakt. Jest już bezpiecznie, zabieramy. I szybciutko wracamy tutaj. Był punkt kon-, punkt kontrolny, także nikt mi artefaktu nie odbierze. Tutaj gdzieś jest wielki miecz. Wow. Chyba chodzę zamiast się skradać. A czekajcie, to już chyba wszystkie. Czy to są wszystkie wielkie miecze? Chyba tak. To teraz już się nie muszę przejmować. Nic wielkiego i ostrego nie spadnie mi na głowę. I teraz właśnie już możemy się zająć tym, żeby się stąd wydostać. I jako że to jest ostatnia właśnie sala, do której wchodzimy, to tutaj właśnie staram, kiedy robimy, mówię teraz o czasówce, żeby nie było, tutaj właśnie staram się zawsze już jak najszybciej stąd... Uuu. Ała. Jak najszybciej zawsze się staram stąd wyjść. Ale był checkpoint, był checkpoint, przecież był. Sprawdzimy, leży tu ta apteczka? Nie leży. Ale wielkie miecze tam z powrotem są. E, zawsze staram się, żeby tutaj już było jak najszybciej się da. I z tego też powodu tutaj właśnie najczęściej w czasówce już mi nie wychodzi, zwłaszcza że już mam świadomość, że wszystkie inne, powiedzmy, e, miejsca poszły mi dobrze, to już tutaj powinnam szybko przejść, żeby się udało. E, I właśnie pamiętam, że tutaj się właśnie strasznie męczyłam. Może dlatego to jest moja najmniej ulubiona sala. Ale też może też dlatego, że nie lubię latających noży, wysuwających się ostrzy i tego typu spraw. Dobra, wskakujemy tutaj. Tym razem musi się udać? Uuu. Nie wiem, dlaczego mi nie wychodzi. Zawsze mi wychodziło. Naprawdę, nie kłamię. A, czemu jeszcze idę w złą stronę? W razie gdyby to nie była ostatnia próba, to spróbuję wam to wyciąć, żebyście nie umarli z nudów. Tam, tam, tam. Nie chcę, żeby wielkie ostrze spadło mi na głowę. Dobra. Dobra, teraz to już się musi udać po prostu. No way, żeby się nie udało. Chyba że ja skaczę w złe miejsce, ale to jest mało możliwe. Czekajcie. Z tej kolumny nie doskoczę na tamtą, muszę tutaj do tyłu. Dlaczego mi nie wychodzi? To jest dziwne. Lara, musisz tu doskoczyć. Rozumiesz? Mam nadzieję, że zrozumiałaś. Dobra, świetnie. Teraz tutaj. Tutaj idziemy po apteczkę. Ale to po drodze, bo chyba i tak trzeba tędy iść, żeby było bezpiecznie. Duża apteczka. I teraz tak, krawędzie. Jedna, druga. I mój najmniej ulubiony fragment z linką i odbiciem od ściany. Ponieważ to nie zawsze mi wychodzi. I tutaj na tych kolumnach też zawsze przeży- przeżywam jakiś stres, bo mam wrażenie, że jakoś przeskoczę tą kolumnę, spadnę z tej kolumny i w ogóle będzie wszystko źle.
A w jeszcze w późniejszych miejscach będzie więcej odbijania się <laughs> od ściany z linką, także tutaj jest jeszcze sympatycznie. Dobra, w końcu dostałam się do tego pokrętła, które otworzy nam bramę i będzie się można stąd wydostać. Chociaż też nie można się za bardzo wlec, bo ona się zamyka. Także gdybym sobie zeszła na dół i miała ochotę jeszcze pozwiedzać okolice, to musiałam z powrotem wchodzić na górę. No ale za to ten przycisk wydaje mi się, że otwiera już tą bramę na, na zawsze, więc w razie gdyby ktoś jeszcze chciał tam po coś wrócić, to wydaje mi się, że tak można. Dobra. Ostatnie pomieszczenie. Klucz zdobyty. Że wystarczy zejść na dół i użyć ich wszystkich. Dobra. Teraz już powinno pójść bardzo, bardzo prosto. Damokles z głowy. I schodzimy na dół. Jesteśmy bardzo nisko, więc to nie będzie problem. Możemy sobie tutaj po prostu zeskoczyć. Zejdziemy kultu- kulturalnie po schodach. O właśnie, przy okazji mogę wam jeszcze pokazać, jak moim zdaniem tutaj jest fajna ta woda, bo tak fajnie odbija się ta wysoka, charakterystyczna konstrukcja na środku. No moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Dobra, i używamy po kolei wszystkich kluczy. Klucz numer jeden. Klucz Posejdona. Zasuwa pierwsza z głowy. Tutaj właśnie zawsze się najbardziej stresowałam na czasówce. <laughs> Zwłaszcza jak mi zostało mało czasu. Nie wiem, co to miało znaczyć. Chociaż kiedy się wybiera klucz, to chyba czas się zatrzymywał, także też się nie trzeba stresować, żeby jak najszybciej wybrać dobry kolor. Chociaż to nie jest jakieś specjalnie trudne i wymagające zadanie, no ale wiecie, jak ktoś się bardzo, bardzo spieszy i zostało mu dziesięć sekund, a kiedy robiłam tutaj czasówkę, to miałam coś w tym stylu, to właśnie chyba ją zupełnie tak, zupełnie na styk zrobiłam i też się już stresowałam przy tych kluczach i zamiast naciskać klawisz akcji, naciskałam klawisz skoku. Dobra, i tutaj właśnie kończy się ten poziom. E, tak, dwie godziny i trzynaście minut już gramy w Anniversary. Zabici, zasoby, wszystkie artefakty, relikwii nie było. Żadnych bonusów nie dostałam. A tak się starałam. Dobra, zapisujemy sobie. Okej, także to by było na tyle z tego odcinka. Następnym razem przejdziemy przez te wrota i zobaczymy, co też tam się może kryć. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pa, pa!